Dzień dobry. Chciałem przedstawić takiego owada. To jest chrząszcz. Nazywa się Chruszczyca złotawka. Bardzo ciekawy owad. Ja go dotknąłem, go przełożyłem, on się trochę wystraszył. Nie chce współpracować. To jest owad, który jest pod ochroną w Polsce. Na moim terenie jeszcze go trochę jest. Można go spotkać. O, a tu znalazłem coś innego. O. Ruszyłem. Jest. Gdzie on jest? Nie rusza się teraz. O, rusza się. Jakaś gąsieniczka. Wygląda jak zwójka trochę. Ale mogę się bardzo mylić. Aż tak dokładnie wszystkich nie znam tych różnych owadów. Czekaj, czy widać mrówkę na aparacie? Widać mrówkę. Jak ta nasza chruszczyca. Nie chce się poruszać. Piękny to jest owad. Jak leci, to ładnie go słychać. Pszczoły tutaj pędzą. Truteń oszalał. <laughs> No dobra, życzę miłego dnia i powodzenia w oglądaniu wszystkich różnych żyjątek, które nas otaczają wśród naszych pszczół.